Wieczorne rozkminy o kleszczach. Słuchajcie, mojego wieczorka to kleszcze uwielbiają bardziej niż naszego Gustawa, który w trawie bryka kilka razy dziennie. U wieczorka nie jeden, nie dwa, całe rodziny się do niego przyklejają. Ostatnio z parku przyniósł ze sobą kawalera, takiego z pazurkiem, a raczej z ryjkiem. Zapomniał się chłopak spryskać spirytusem mrówczanym. No i mamy efekt. Kleszcz w połowie został usunięty, ale głowa została w nodze. No i teraz pomyślicie, że dramat, panika. Otóż nie, bo konsultacja lekarska była, antybiotyk jest i oczywiście mamy niezastąpioną kopajbę. Ten mały fitoregulator to prawdziwa ninja na ukąszenia i nie tylko. Wyciąga resztki kleszcza, hamuje stan zapalny, działa przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybiczo i w ogóle przeciw wszystkiemu złemu. Smarowaliśmy 2 dni i co? Główka sama wyszła bez bólu, bez płaczu, bez dłubania, czego się najbardziej obawiałam. Kopajba to fantastyczna ochrona. Ważne, aby pamiętać, przed lasem, parkiem spryskać się spirytusem mrówczanym. Po lesie kontrola całego ciała. A jak już coś wejdzie za głęboko, sięgajmy po kopajbę i działajmy z naturą, a nie przeciwko niej. Dajcie znać, jak u Was z kleszczami, bo może one też mają swoich faworytów. A powiem Wam, że ja nigdy w życiu nie miałam ani jednego kleszcza.